Witam Państwa na kolejnym spotkaniu. Krótki kurs rysunku artystycznego. Dzisiaj, proszę Państwa, temat proporcje. Co to są proporcje, każdy dobrze wie. Bo naruszyć proporcje to znaczy zburzyć harmoniczny jakiś tam ideał. Co to są proporcje? To są wzajemne zależności. W przypadku martwej natury, jeżeli weźmiemy obiekt pod tytułem butelka, to są zależności szerokości do wysokości, prawda? Czyli każdy obiekt materialny ma swoje proporcje, prawda? My też mamy określone proporcje, że jesteśmy w określonym stosunku, nasza głowa mieści się do wysokości ciała, prawda? Że głowa, tak artyści wymyślili w kanonie, mieści się osiem razy wysokości ciała. To tak średnio, bo sami wiecie Państwo z oglądu rzeczywistości, panie szczególnie, że proporcje się zmieniają, prawda? Także w trakcie z tymi proporcjami różnie bywa. Ale w sztuce są pewne metody, które pozwalają złapać, zachować, uchwycić proporcje. I taką podstawową metodą do proporcjonalnego rysowania jest mierzenie przy pomocy ołówka czy jakiegoś tam odcinka stałego, na przykład patyka pędzla, obsadki pędzla, na wyciągniętej ręce, przy zmrużonym oku, żeby zachować jeden horyzont, bo tak to patrzymy dwoma oczyma i mamy jak gdyby dwa horyzonty, prawda? To się nakłada i dopiero mamy jeden obraz w mózgu. Natomiast tutaj dla ułatwienia rzeczy mrużymy sobie oko, wyciągamy ołówek, tutaj kciukiem, paznokciem łapiemy proporcje na przykład szerokości butelki i zmierzymy sobie, ustalimy, jakie ona ma proporcje, ta butelka. Powinie, prawda? Ona ma tam, ja tu mam już taki odcinek zanotowany na ołówku, jedna działka, dwa, dwa, dwie, dwie z groszami, dwie i trochę, to jest, szerokość mieści się dwa i trochę wysokości butelki. Czyli jak sobie narysuję prostokąt i wezmę jeden odcinek i odniosę go razy dwa i troszeczkę, prawda? No może za dużo, tak, widzicie Państwo, poprawiam. To mam proporcję butelki, że w tym prostokącie na pewno mi się zmieści poprawnie, proporcjonalnie butelka. Oczywiście butelka jest obiektem osiowo-symetrycznym, czyli możemy sobie narysować na delikatnie przekątnych, żeby było łatwiej centrum znaleźć, środek w pionie wyznaczyć oś i butelka składa się z takich form jak walec, stożek odwrócony, stożek odwrócony, stożek odwrócony. Czyli można tam znaleźć parę brył geometrycznych. To już znamy z geometrii, prawda? Także możemy w tych obiektach zastanych w naturze znaleźć różne bryły geometryczne. Czyli wychodzimy od figury geometrycznej, w jaką, w którą da się to wpisać i rozbijamy potem na, uogólniamy na jakie to bryły budują tę butelkę. Oczywiście są to bryły osiowo-symetryczne. I ja sobie tu narysuję tak na oko, proszę Państwa, mogę zmierzyć, że na przykład szerokość podstawy butelki to jest połowa wysokości tego odcinka, to jest wysokość szyjki. Czyli jakbym ten odcinek skrócił do takiego odcinka, prawda, i dał sobie tutaj od góry, no to gdzieś z tyle to mi zajmie tak Pi razy oko zajmie mi wysokość szyja. Szyja to jest walec, czyli da się go wpisać w prostokąt, prawda? Tutaj będziemy mieli stożek ścięty, w przekroju będzie to trójkąt, prawda? Taki o, no nie do końca. Tak, taka forma. A tutaj zmieścimy jajo, prawda? Jajo. A tutaj zmieścimy znów podstawę. To będzie też jakiś wycinek trójkąta, czy stożka ściętego. On tam jest modyfikowany, bo u dołu ma, proszę Państwa, prostokąt, a ten prostokąt to to jest, inaczej mówiąc, walec, prawda? Walec, stożek ścięty, prawda? Tutaj może być też przy pomocy stożka ściętego, odwróconego to analizowane, ale łatwiej nam jest wpisać w to jajo, prawda? Tutaj mamy prostokąt, czyli walec, znów jako bryła, a figura to będzie prostokąt w przekroju. Tutaj mamy stożek ścięty, prawda? No i mamy tym sposobem narysowaną co? No naszą butelkę, prawda? Proporcjonalną. No może szyja troszkę grubsza, to też trzeba dokonać pewnej korekty, żeby ta proporcja jeszcze była poprawniejsza wobec natury. Tam mamy jeszcze owoc, mamy miskę. No miskę analogicznie można by narysować jako pojedynczą formę, którą da się wpisać w prostokąt o takich proporcjach, to możemy sobie zmierzyć wysokość całej miski na przykład i odnieść do jej szerokości, że szerokość miski to jest gdzieś półtora raza wysokość całej tej miski, czyli ten odcinek razy półtora, prawda? To byłoby raz i połowa gdzieś z tyle, no to w tym prostokącie zmieści mi się cała miska, prawda? No i tu sobie rysuję koło w perspektywie, czyli elipsę, prawda? Tutaj daję podstawę miscy, miski, czyli to jest wycinek czaszy, czyli kuli, prawda? Ona tam nie jest chyba nawet jedną drugą, tylko jest trochę mniej, prawda, niż jedna druga. No to gdzieś tyle. No i mamy naszą skrótowo narysowaną miskę w miarę proporcjonalną. Oczywiście precyzja zmierzenia, precyzja ręki daje te piękniejsze proporcje rysowanej formy. To też Państwo ćwiczcie oko, rękę, porównywanie. Nie bójcie się rysować, żeby ten ślad był spontaniczny, ale opanowany w jakimś tam zakresie. Także tutaj ta odwaga, ta bystrość umysłu, ta analityczność oka i umysłu jest istotna, ta wrażliwość na świat. Tu akurat mamy dwa elementy. No i teraz tak, mamy układ wzajemnego odniesienia, bo ja sobie tak na oko bez mierzenia narysuję. Państwo możecie sobie to wymierzyć, jak tam w domu ustawicie, czy z tego kursu będziecie oglądać, to to możecie sobie mierzyć tą metodą, którą ja się tutaj posiłkowałem przy tym, ale ja to tak na oko narysuję, bo artyści powinni mieć oko. Czyli narysujemy sobie owal stołu, Na tym owalu stołu, tak dzieląc go na pół, prawda, mam w tym obszarze gdzieś butelkę, prawda? Butelkę już wiemy, jak się rysuje, prawda? Oś symetrii sobie damy, damy te stożki, damy to jajo, prawda? Damy tam ten wałek czy stożek i już ją mamy, prawda? Mamy cię, tak, prawie że. Tutaj następnie damy sobie gdzieś tak do połowy, czy trochę poniżej połowy butelki, to jest dół brzegu rantu miski, prawda? No to damy sobie tą miskę. Miska jest szersza niż butelka, to trzeba by sprawdzić, czy się nie mylę, bo tak na oko to różnie bywa. No, szersza jest miska, szersza niż, prawda? No to rozciągniemy ten, ten, tę górną podstawę miski. I gdzieś tak dół miski to jest, zabierając grejpfrut, to jest gdzieś na tej wysokości w relacji do butelki. Tu gdzieś, o. Tu będzie dół miski, prawda? Tu. I tu rysujemy gdzieś przesunięte od środka, tak na oko ja sobie sprawdzę, to jest gdzieś na styk kula tego grapefruita, prawda? W tym obszarze. Czyli mamy układ, mamy stolik, mamy butelkę, no może smuklejsza. To nie bójcie się Państwo poprawek. Oczywiście tutaj uczulam Państwa przy tym rysowaniu, żeby nie było nadmiernych takich emocji i nerwów. To zawsze ten ślad rysunkowy róbcie tak delikatniej, żeby można było poprawić, bo my mamy takie możliwości tutaj w tym graficie w przy-, moim przypadku, że możemy mocno dociskając i odpuszczając uzyskać bardzo mocny, pośredni i bardzo delikatny gdzieś tam ślad, prawda? Także radzę Państwu rysować na początku takim śladem troszeczkę delikatniejszym, żeby nie przeczernić tego rysunku. Oczywiście jak wchodzą w grę emocje, no to emocje to są ważne takie elementy w rysunku, że czasami apasjonato rysujemy, prawda, tak jak pianista gra, no ale są utwory, które trzeba wykonać cicho, lirycznie, prawda, poetycko, no to ta pasja wtedy musi być okiełznana, prawda, tym opanowaniem. Także tutaj ta wrażliwość na walor ołówka jest istotna. O walorze powiemy sobie jeszcze w kolejnym naszym spotkaniu. Na razie wspominam, że takie coś istnieje, czyli to jest to natężenie intensywności kreski, prawda. Ja radzę walorowo tak delikatnie, cieniutko rysować, żeby widzieć co, a potem w miarę możliwości, jak już Państwo odkryjecie, gdzie jest ciemniej, gdzie jest jaśniej, prawda, to dopiero wtedy sobie te elementy pogrubimy i zbudujemy nasz układ. No to taka martwa natura. No może trochę za dużo powietrza, ale tak spekuluję już tak na przyszłość, że to powietrze to ja zagospodaruję sobie tutaj na przykład tymi kratkami, które tam się w układzie znajdują i one będą taką szarością, która mi dopełni ten kompozycyjny kadr. Ale nie o kompozycji w tym momencie mówimy, też bierzemy to pod uwagę, ale mówimy o proporcjach, czyli wzajemnych stosunkach zależności szerokości od wysokości, od głębokości, od rozległości, czyli tych szereg parametrów to są te nasze proporcje w tym naszym układzie martwej natury, prawda? Także ja bym to tak zrobił. Jeszcze oczywiście tutaj w późniejszych etapach trzeba by uwzględnić Ten walor, światło, cień, inne parametry i ten rysunek się zagęści i dostanie większej ekspresji. Także w rysunku linearnym, takim kreską robionym, no to tak sobie można to rozrysować. No proszę Państwa, no to tak pokrótce o proporcjach. To też proszę chwytać poprawne, dobre proporcje, bo dobre proporcje to jest ten porządek świata. A my, obserwując ten porządny świat, uczymy się też tego odniesienia uporządkowanego doń i powstaje ogólna harmonia. Czyli dobry rysunek artystyczny to jest rysunek, który posiada określoną harmonię. Harmonia jest wyróżnikiem w sztuce. Także harmonia, czyli sposób uporządkowania. Między innymi te proporcje tych szerokości do wysokości, do głębokości, do rozległości się na to składają. Dziękuję Państwu, zapraszam na kolejne spotkanie.